Cześć wszystkim, Wojtek Bielecki, blog BIELECKI-ES. Wieczór się dłuży, tak więc trzeba sobie znaleźć dobrą rozrywkę na wieczór. Dzisiaj mój wybór padł na puzzle. Puzzle są prezentem od mojej bardzo dobrej znajomej Karoliny, którą serdecznie pozdrawiam. Wie, że uwielbiam lotnictwo, dlatego takie, a nie inne puzzle dostałem. Zaraz Wam pokażę, co jest w środku. Towarzyszyć mi będą akurat przy rozpracowywaniu tej łamigłówki. Bardzo dobre piwo, które sobie zaraz otworzę. Porter z browaru zamkowego w Cieszynie. Włączę sobie również coś na YouTubie, jakiś kanałek, żeby mi się nie nudziło. A teraz zobaczmy, co jest w samym zestawie. Kielich może na chwilę odłóżmy. Sam zestaw może. Zestaw przedstawia Spitfire'a, jedną z legend lotniczych II wojny światowej. W samym zestawie mamy tak. Jest worek z wszystkimi puzzlami. No, jak widać, niezbyt dobrze zapakowany. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, mamy cały obraz, jak on powinien wyglądać. Tak oto wygląda w skali 1 do 1. Będzie bardzo dużym ułatwieniem przy pierwszym układaniu puzzli. Ja zaraz rozsypuję puzzle, zabieram się za ich odwracanie i mam nadzieję, że całość operacji zobaczycie jako timelapse już za chwileczkę.
Started financially putting everybody in a bind. Running around crazy like they running out of time. Running around losing their mind. Rioting in stores while I order off of Amazon Prime. But I ain't going crazy with the spending and the gifting, 'cause it's about family time, don't get it twisted. But they twist it into something more sadistic. When did consumerism get so wicked and vicious? Turned into nationwide chaos, a chore and a hassle. Stampeding Walmart looking like assholes, all for a TV set or toy castle. Sometimes I wish the whole season was canceled. If you're fighting for gifts, just be embarrassed. This the kind of shit you want your kids to inherit? Because it's all about greed and it's apparent. The true meaning's lost 'cause we all stop caring. And spoiler alert, Santa Claus is your parents.
You dick!
Do you know what a miracle is?
Witajcie ponownie. Przed Wami już cały ułożony komplet puzzli, 1000 elementów, na którym znajduje się Spitfire, legenda drugiej wojny światowej. Co było prostego? Prostego tu tak naprawdę nie było nic. Może co najwyżej napisy, które są komentarzem do tego, co znajduje się na szkielecie samego Spitfire'a. Sam Spitfire nie był aż tak prosty, jakby się mogło wydawać. Jednak najgorszą rzeczą było dopasowywanie pustych białych puzzli bez żadnych dodatkowych elementów na nich zawartych do całości tego kompletu. Białe puzzle, nic na nich nie ma, tak więc w każde pole trzeba było po kolei przymierzać każdy wolny element, który pozostał. Niezmiernie mozolna praca, sumarycznie około 20 godzin, może troszkę więcej, z małymi przerwami. Wyzwanie naprawdę dobre. Szacun Karolina za prezencik. Niedługo się w cudzysłowie zemszczę, znajdę Ci coś <laughs> podobnego. Dobra zabawa była, chociaż czasami już się odechciewało robić tego, już człowiek psychicznie wysiadał, ale udało się. Wczoraj całość skończyłem, dzisiaj prezentuję Wam pełny efekt. Życzę tylko Wam takich prezentów i umilaczy na wieczorne zimowe dni. Trzymajcie się, zajrzyjcie na sociale. Pozdrawiam.